No hej, witajcie na kolejnym moim filmie. Tym razem jest to wyjątkowy film, ponieważ zaczynamy konkurs. Konkurs, w którym będą do wygrania dwie srebrne monety. Nagrodą za pierwsze miejsce będzie ta oto stufrankówka. Jest to moneta z osiemdziesiątego czwartego roku, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego naturalnie. Srebro próby dziewięćset, także całkiem spory kawałek ładnego srebra w przyzwoitym stanie. Podobnej monety użyłem na samym początku wyzwania od uncji srebra do uncji złota. Mam ich sporo, więc do, doszedłem do wniosku, że jedna z nich może, może trafić do jednego z Was po prostu. Lub do jednej z Was, bo kobiety wiem, że też oglądają ten kanał. No i co trzeba zrobić, aby zdobyć tą monetę lub drugą nagrodę? Po pierwsze, trzeba być subskrybentem tego kanału. Po drugie, trzeba napisać komentarz pod tym filmem, w którym napiszecie, jakie serie najbardziej Wam się podobają na tym kanale, czy, jakich filmów chcielibyście więcej. Ewentualnie też, co mógłbym zmienić, tak aby odbiór był ciekawszy. Nie wiem, czy podobają Wam się takie krótkie formy, jakie nagrywam ostatnio, czy wolicie filmy dziesięcio-piętnastominutowe, które nagry-, nagrywałem kiedyś. To będzie miało znaczenie też dla mnie przy nagrywaniu kolejnych filmów. No i oczywiście trzeba dać łapkę w górę pod filmem. A jeżeli chodzi natomiast o czas trwania konkursu, to będzie on trwał dokładnie do ostatniego stycznia i jakoś na początku lutego wybierzemy sobie zwycięzcę. Zwycięzca będzie losowy oczywiście. Po wylosowaniu danej osoby sprawdzam, czy, czy jest subskrybentem, czy, czy dała odpowiedni komentarz. No bo wiadomo, jakieś komentarze typu siemka nie będą, nie będą się wliczać tylko do tego konkursu. Tylko takie, które Powiem w tym filmie, kto, kto wygrał jaką nagrodę, co było drugą nagrodą, także myślę, że jest na co czekać. Film powinien pojawić się na kanale w środę piętnastego stycznia, czyli będzie dokładnie piętnaście szesnaście dni. piętnaście dni na wzięcie udziału w konkursie. Myślę, że to wystarczająco dużo czasu. A tymczasem dajcie łapkę w górę, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie. Do zobaczenia. Cześć.